Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Mówię cicho, bo się kitram przed ludźmi, ale witam Was w kolejnym vlogu. Jestem na Piotrkowskiej w Łodzi, idę do książki, do księgarni. Idę do księgarni, mam nadzieję, że coś uda mi się dla Was nagrać, ale słuchajcie, jest sporo ludzi teraz, nie wiem, która jest godzina. Miałam tutaj przyjechać w ogóle kiedyś wcześniej, tak jak Wam mówiłam. W ogóle jakaś czerwona jestem w tym podglądzie, a nie jest mi tak zimno, no ale może dlatego, że kremy nawilżające używam. Dobra, idę stąd, bo wszyscy się na mnie gapią. Stoją pod murkami i się gapią. Dobra, odezwę się później i pokażę Wam, co zamówiłam. I nie dla mnie. Mam już. Tak jak mówię, pokażę Wam później. Chodzi jeszcze świąteczny wystrój. To widać tylko, ale tamtego, co tam już wisi, nie widać niestety. Ale zaczyna się robić ciemno, więc ten wystrój zaczyna jakby robić robotę. No dobrze, kochani, zeszłam już z Piotrkowskiej i teraz coś bym zjadła. A w ogóle bym się też czegoś napiła, jakiejś kawy może. Jest trzecia godzina. Jest trzecia godzina, zaczynają się godziny szczytu i na Piotrkowskiej co chwilę ktoś chodzi, że nie można nic nagrać. To jest jakiś cud miód fabryczny. Kiedyś wam pokazywałam, bo weszłam w tą samą ulicę, którą kiedyś szłam i wam pokazywałam i myślę sobie, Żeby iść na sushi albo na jakiegoś bowla, takiego, wiecie, z rybką. No, tyle w ogóle zapachów na Piotrkowskiej. Co chwilę coś, co chwilę jakaś pizza, jakiś kebab, jakieś coś i już mi się chce jeść. A wypiłam tylko kefir jadąc do Łodzi w tramwaju właśnie. No. I tak, słuchajcie, będę sobie gdzieś szła, coś sobie gdzieś pójdę i coś zjem chyba, tak. Tak, słuchajcie, nie idę zjeść. A dlaczego? Dlatego, że nie wiem, na co się zdecydować. Ani nie pizza, ani nie bowl, ani nie sushi. Nie wiem, co mi jest, nie wiem, co mi się chce. Wiem, że chce mi się kawy, więc na dworcu sobie kupię kawę do pociągu i mam mandarynkę. Wzięłam sobie rano i słuchajcie, sobie zjem tą mandarynkę. Jakoś jestem czerwona. Może dlatego, że właśnie kremem nawilżającym się posmarowałam, bo słuchajcie, u mnie w pracy jest tak suche powietrze. W ogóle zimą jest bardzo suche powietrze. I ja po prostu wczoraj miałam takie tutaj czerwone na policzkach, znaczy nie czerwone, tylko białe. Białą, suchą skórę, że aż koleżanka mówi: Boże, jaką ty masz suchą skórę. No ale co ja poradzę, no tak mam, no. I słuchajcie, troszeczkę zimne powietrze i zobaczcie, jaką mam czerwoną buzię. Tak, także tak to właśnie wygląda. Odezwę się do Was jeszcze z domu, bo bez sensu teraz wszyscy z pracy wychodzą. Ja idę jednak na dworzec, bo chyba Wam tego nie powiedziałam, że sprawdziłam w telefonie, o której mam pociąg. I okazało się, że jadę teraz do domu. Nie wiem, czy zdążę. Najwyżej za pół godziny mam kolejny pociąg, więc teraz będę jechała, bo to nie ma co, słuchajcie, po mieście chodzić. Nie było mnie tutaj z miesiąc i zobaczcie, jakie zmiany. Tutaj jakiś budynek mieszkalny, blok. Coś się tutaj buduje. Tam przysłonią całe EC1. Całe będzie przysłonięte. No, po prostu muszę wam powiedzieć, że kicha. Tam jakieś w ogóle jeszcze kawiarnie mają być, czy coś, jakieś centrum rozrywkowe. No i to niezbyt fajnie to wygląda, że to EC1, takie ładne, odrestaurowane, będzie przykryte przez właśnie taki budyneczek szary. Czy nie wiem, może zrobią kolorowy, ale mimo wszystko, słuchajcie, te wnętrza tam właśnie Bardzo ładnie się prezentują, jak dla mnie. I to wiecie, słuchajcie, historię taką przykryją Muzeum Kinematografii. Nie, to nie jest tu. Semafor, sorry, pomyliłam. Muzeum Kinematografii jest przy Palmiarni. No ale semafor, wszystko tam jest. I kurczę, będzie to przysłonięte, no ale trudno, co zrobić? Na nic nie mamy wpływu. Zobaczcie, lód się jeszcze utrzymuje. Śnieg i w ogóle. Omijamy, omijamy, żeby się w pionie utrzymać i idziemy na pociąg. No dobra, pojadłam, słuchajcie. Zaraz będzie mój pociąg. Nie wiem gdzie. Muszę znaleźć tutaj... O Jezu. Muszę znaleźć peron. W ogóle bardzo fajna kawiarnia na dworcu fabrycznym. O, wyostrz się, proszę cię, no. No nie bądź taki, no. Ja w ogóle, słuchajcie, w tym programie, bo wiecie, że ja na automacie nie mogę już nagrywać, dlatego że nie da się, po prostu się nie da, tak rozbiela, że to jest po prostu jakieś nieporozumienie. I ja nagrywam na takim programie innym troszeczkę. I słuchajcie, wygląda moja twarz jako na siną, w takim właśnie świetle. I widzę to w podglądzie i tak, no ale nic nie zrobię, słuchajcie, posiliłam się. Mam kawę na drogę, do pociągu. Nie mogę się wysłowić. No i zjadłam kanapkę. Bardzo dobra, z pesto, słuchajcie. Z rukolą chyba. I z mozzarellą. Tak. Były różne do wyboru, ale ja wzięłam z mozzarellą, bo wiecie, dawka białka musi być.
Pociąg Regio stoi na torze drugim przy peronie drugim.
Pociąg Regio do stacji Kielce Główne przez
No i tak właśnie, moi drodzy, idę sobie, idę znaleźć ten pociąg. No i co, i będę się odzywać już w domu, żeby wam pokazać, co ja mam w tej siatce. W ogóle bardzo fajną siatkę mają w taniej książce. Zobaczcie. Szczęście trzymam w garści. Prawda, że piękna? Tania książka. Super, naprawdę bardzo fajne. Ten PR-owiec, kto im to wymyślił, naprawdę ma robotę fajną. Znaczy robotę fajną. No ma fajnie, fajnie poukładane, wiecie gdzie. W głowie. No dobra, słuchajcie, bo wszyscy się na mnie gapią, znowu tutaj przechodzą. Wiem, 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 nie jestem sama. Ja to rozumiem, ale wiecie, też bym chciała coś wam nagrać z tego, z terenu, tak? No, nie tylko takie siedzeniowe, nie tylko takie siedzeniowe filmy. Dobra, bo ja gadam już głupoty i zaraz znowu będzie, że marudzę i przynudzam. Ale dobra, piernikowa. Tylko wiecie co, że chyba słodka. Niedobrze. Bo ja ogólnie nie dodaję cukru oprócz erytrytolu do kawy. Ale ta widać, że czuć, że ma syrop dodany. I to nawet taką potężną dawkę tego syropu. Chociaż nie słodziłam, ale czuję posmak słodkiego. Nie wiem, czy to dobrze. Słuchajcie, moja waga teraz o kilogram przybyła. Nie wiem, czy to jest dobrze, ale wiem, po prostu po nowym roku się rozpuściłam z jedzeniem. Tak, popuściłam sobie trochę lejce, ale znowu muszę trochę je ukrócić. No i dlatego dzisiaj byłam na kanapce na mieście. Tutaj obok stoi pociąg do Warszawy. Tam właśnie stoi pociąg do Warszawy. Słuchajcie, muszę wam powiedzieć, że ja doskonale pamiętam czasy, kiedy odjeżdżałam z tego dosłownie, no nie wiem czy z tego peronu, ale z tego dworca co drugi weekend odjeżdżałam do Warszawy. Najlepsze jest to, że zaczęłam studia tutaj w Łodzi i studiowałam i mieszkałam w Warszawie później przez pewien czas, niecały rok. I tak kursowałam, słuchajcie, co dwa tygodnie, co dwa tygodnie na weekendy przyjeżdżałam do domu na zjazdy i później wracałam do Warszawy.
Dziwne to trochę, nie? Że przeważnie się jakby mieszka w miejscu, gdzie się studiuje, powiedzmy, albo coś takiego, a tutaj nie, odwrotnie. No i tak to właśnie było. Ja już czekam na pociąg i będę wracać do domu, chociaż jest 16:30. Godzinę czekałam, tak. No nie całą, bo jest przed 16:30, ale godzinę później mam pociąg. Jednak te dwa, co były, to jednak były z przesiadką. Więc stwierdziłam, że pójdę sobie na kawę, pójdę sobie na kanapkę, coś sobie kupię po prostu na ząb i poczekam na dworcu i tyle. No i czekam prawie godzinę. Dobra, podjeżdża mój pociąg. No i już jestem, ale muszę wam powiedzieć, że przystojny maszynista jest w tym pociągu. Mam nadzieję, że mnie nie słychać. Ale wiecie co? Że bardzo fajną mam skórę. Zobaczcie, że w tym świetle nie widać,
Stacja.
Łódź Fabryczna.
żebym miała sine policzki. Po prostu w tamtym tak to wszystko wyglądało. I jako bardzo czerwone, a ja delikatnie mam zaczerwienione i tu też, bo tu też mam podrażnione. Słuchajcie, nie mogłam, po prostu nie mogłam wytrzymać i od razu Szymonowi dałam książeczki, dla niego zamówiłam. Kto ruszy do akcji? Z psia?
Kamień.
Z psiakami, brawo myszko! Tutaj kto ruszy do akcji? Kto ruszy do akcji?
To jest Sky, a to Chase, a to Joki.
Brawo! Później takie Pora na dobranoc, też taka piękna książeczka do czytania, bo Szymuś lubi i to jest taka akurat z takimi twardymi stronami. Tutaj pieski ruszają na pomoc, taka z biblioteki bajkowej. I niezawodna drużyna. I jeszcze była jedna, ale okazało się, że Szymon ma. Gdzie jest to, Szymuś? Przynieś cioci, ciocia pokaże. Gdzie to jest? Ta książeczka? Nie, ta książeczka, którą miałeś. Gdzie ty położyłeś ją? To chyba to. To jest to niezawodna drużyna, to jest to, co miał. I ciocia to, które kupiła, da jego koledze, tak? Kto dostanie tą książeczkę? Da? Dawidek, brawo. Tak, i jeszcze taki gratis dostałam do zakupów, przygoda z balonami. Też dla dzieci. Taka, wiecie, fajne, przejrzyste.
A pokaż mnie.
A pokazać ci ciebie?
Pokaż mnie. Aha.
A na pewno?
Tak. A ja pokażę.
Słuchajcie, ja mam tutaj jaba, no i Ciesia, no i Majsiaja, no i Skaja, no i pójdziemy do Dajka dać tą kojeczkę.
Książeczkę, tak. A co ty przeziębiony jesteś? No co ty mówisz?
O tak.
A co ci mama teraz robiła?
Słuchajcie.
O, zdrowiej, myszko, bo ty jesteś co chwilę chory.
I co jeszcze ci ciocia kupiła?
Jeszcze ja dobierający mi kupiła, a
Pora na dobranoc.
no, Boże, kuda. Kajęłam je.
Szymuś, ale nie mówi się kurde, bo ciocia nie widzi, jak cię nagrywa.
Uwaga. Zobacz, kuda, co to jest i co?
No dobrze, to już idę sobie, tak?
Zobaczcie, nie, jeszcze raz.
Pięknie.
Zobaczcie.
Już popisywaczu.
To jest dla tych drugich dziadków.
I zobaczcie.
Już popisywaczu mój.
I zobaczcie, co ja dostałem ja dziadka i ja dziadka, i ja babcię, i ja babcię. Ja proszę ja.
Zaproszenia dla babci i dziadka na dzień babci i dziadka, tak? Z przedszkola.
A gdzie dostałaś?
Do przedszkola. Brawo.
Tak.
No, dobra, idę już. Papa, misiu. Zrób papa widzom.
Papa.
No ja, no nie, no zrób papa ładnie rączką.
Papa.
Rączką.
Papa.
<laughs>